Korzystać z dnia.
Idą oni. Paranormal Phenomena Scouts. Jacy są zmotywowani do kolejnej wyprawy. Widać w ich oczach, oczach zapał. Widać w ich oczach ciekawość.
Patrzcie na mój zapał.
Ciekawość do kolejnej wyprawy. Tutaj mamy pana Adriana.
Magda ma taki zapał, że aż jej włosy się robią różowe.
Jest on naszym fotografem. Jest skacowany. Nie ma siły na kolejne wyprawy. Pokazuje mi środkowy palec, co w jego rozumowaniu oznacza kocham cię, bracie.
Wkładam sobie Nie, w jego rozmowaniu oznacza wkładam go sobie w dupę.
Ostatnim członkiem Paranormal Phenomena Scouts jest niejaki piekar, który jest metalowcem.
Tylko hip-hop. Nie, yy, to nie tak. Tamten dom na środku pola jest opuszczony. Czy tam ktoś mieszka?
A to zajmuje, on jest zajęty.
On jest zajęty.
Tak, tak, na, w letnią porę przyjeżdżają sobie na całe lato.
Tam mieszka ktoś?
Aha, to jest dom...
Mhm.
No, no, no.
A.
A zna pan może historię tego domu? Czy nie bardzo?
Nie znam, bo wie pan co, <laughs> ja nie znam z tego względu, że no tutaj to mieszkam dwadzieścia lat, nie?
Mhm.
Mhm.
A wcześniej to tu mieszkały dwie rodziny jeszcze, przed, przed, przed nim ci, co, co to wykupili.
Rozumiem. Mhm.
Także ja nie wiem, to właśnie, już właściciel to, jeśli się nie mylę, to on jest nawet z Warszawy.
Tak.
O, no.
A właśnie, jeszcze mam pytanie odnośnie tych, tych, tych dwóch.
A tutaj też, te, nie, tu też, też, też przyjeżdżają letnią porą, no.
One też są opuszczone, czy też ktoś przyjeżdża? A.
Przyjeżdżają.
Nie, bo po prostu dostaliśmy informację, że któryś z tych domów jest opuszczony. I chcieliśmy po prostu go sprawdzić.
I także się dostali informację, że z tych domów tutaj,
Tak, któryś z tych domów jest po prostu opuszczony totalnie.
Mhm.
to jeżeli, wie pan, jeżeli by, bo ten to na pewno jest zajęty, ten, to na bank.
Że... Mhm.
Tam są dwa.
Tak.
Tak, ale tu ja, bo ja tu często na grzybki, ja tu sobie z nimi, tu, to oni są.
Mhm.
Jedynie chyba, że ci opuścili ten dom. Co, co tu jest? Co tu jest właśnie po lewej stronie, tam dalej znaczy się. O.
Mhm.
Słyszeliśmy, że jest opuszczony tamten dom właśnie na zakręcie, że nawet kwiatki są w oknach, firanki te same.
No być może, być może, bo, bo wie pan co, bo dlaczego? Ja letnią porą byłem, oni, oni tu byli z wiosny w tamtym roku, ale może zrezygnowali, bo później właśnie tu już nie było nic.
Mhm.
Mhm.
Rozumiem.
Być może, że to jest ten dom, być może. Ale to wiecie co, by się musieli tego sąsiada, co tam mieszka. Albo zaraz po lewej stronie budynek zaraz jest drugi. To on by najlepiej wiedział, bo on się troszkę tym interesował z początku, żeby tam
Mhm.
Mhm.
ktoś nie, nie rozszabrował tego
Mhm.
No tak.
budynku, no. Po prostu. No to tam będzie najlepsza informacja, ja uważam.
Z tego budynku.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Nie z tego, nie z tego pierwszego. Tam zaraz jak tamten budynek to stoi i tam kawałeczek w lewo, kawałeczek drogi,
Mhm. A, jest taka droga.
Mhm.
gospodarstwo, no to on to jest sąsiad, to on będzie najbardziej wiedział o tym.
Dobra.
No dobrze, dziękujemy, do
No,
Dziękujemy bardzo.
widzenia.
proszę bardzo, do widzenia.
Przepraszamy, możemy chwilkę zająć.
Proszę pani, bo dostaliśmy informację, że ten dom tutaj, taki ten żółty, to on jest opuszczony.
Tamten dom na zakręcie jest opuszczony, wie pani może, czy tam jest zamieszkały, czy nie?
Nic nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie pomogę wam, bo nie wiem.
Aha, aha. Chwilkę chcieliśmy porozmawiać, bo przyjechaliśmy tutaj, dostaliśmy informację, że y, tamten dom na zakręcie jest opuszczony. Tam nikt nie mieszka. Wie, wiedzą może panowie coś na ten temat? Tamtego domu?
Ale który na...
Ojej.
Gdzie? Tamten tam?
Na zakręcie tak, jest dom, który jest podobno opuszczony i niezamieszkały.
No, no ale właściciel tam jest, no przecież.
Tu nie ma, to będzie tu, tu, tam.
To tu go nie ma, ale to tam na tym rogu pewno to tam.
Tak, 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 na rogu. Tam jest takie rozwidlenie dróg.
No. No, no, no.
No.
A znacie może panowie historię tego domu? Coś, co tam się stało? Kto tam mieszkał kiedyś? Może rodziny się wyprowadzały?
No mieszkał to tam, mój wujo nawet kiedyś mieszkał, ale później inny był właściciel znowuż i znowuż teraz inny.
Tak? A wie pan może czemu właśnie ciągle te przeprowadzki?
A nie wie pan czemu?
Czemu ciągle tam ktoś inny mieszkał?
To nie to przeprowadzi, bo pierwszy właściciel to w Żychlinie, to Żychlina, później sprzedał, daje i teraz mieli tam jakieś miejscowe, a teraz są z Łodzi mają i oni, ale mieszkają e, lato i, i letnie weekendy.
Tak. No,
Aha, aha, aha.
No. A tak to jest to takie opuszczone właśnie jest.
Mhm.
Nieraz tam to też czy w sobotę przyjadą, czy tam może, bo tam i co tam jest, bo tam były i włamania były i różne.
Tak? A słyszeliśmy jeszcze historię, że pierwszy jakby właściciel, który mieszkał w tym domu, opuścił nagle ten dom, zostawił wszystko w środku tak jak jest, zniknął bez śladów.
Czy zniknął po prostu?
Czy to jest prawda, czy wyssane z palca wiadomości?
nie, on kupił sobie w Żychlinie tam i a to sprzedał.
Nie, to jest bardzo znane. Nie, to
Aha.
to sprzedał tylko...
Słyszeliśmy, tutaj, że w tym domu dzieją się jakieś dziwne
Nie, nie.
Dziwne rzeczy, zjawiska paranormalne, coś tego typu.
rzeczy.
Panowie wiedzą coś, czy nie bardzo?
Nie, tam to tego to nie, nie słyszeli.
Takie jakieś zjawiska paranormalne, duchy, aktywności paranormalne się tam dzieją, to prawda czy nie bardzo?
Nie.
Bo ta, taką opinię słyszeliśmy od wielu ludzi tak naprawdę. Wielu ludzi podziela to zdanie.
Ja nie, pierwsze słyszę.
To ja też, ja też, też nie.
Idźmy zrobić to kluczyki, co?
Tam wejść to może i ktoś wejdzie czasem tam może, ale tam żeby coś się działo, to tam.
Mhm. Dobrze, dziękujemy bardzo.
Bo tam proszę bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy i miłego dnia życzymy.
Do widzenia.
I kurde, strasznie, strasznie się cieszyłem na ten wyjazd do Osmolina, a tu jednak wyszła wielka dupa z tego. Się okazało, że jednak w tym domu nic nie ma, nic tam nie straszy, nikogo tam żadnych duszków nie ma. Rozmawialiśmy z tubylcami. Jedni przywitali nas lepiej, chlebem i kłopotem, inni trochę gorzej, bo, bo, bo byli widocznie nie w humorze. O kurwa, ci wieśniaki to tak jeżdżą, że głowa mała no. Pożal się Boże. Pytaliśmy się jeszcze wielu innych ludzi na temat y, tego domu. Nikt nie wie. Popatrz, jakie zajebiste nagraj to.
Nikt nic nie wie na temat mm, nawiedzenia tego miejsca. Jedni mówią, że jest opuszczone, inni mówią, że ktoś tam przyjeżdża czasem w weekend, czasem w taki domek letniskowy. W każdym razie nie wchodziliśmy tam, jeżeli miejsce jest zamieszkałe. Nie chcieliśmy jakby ambarasu tutaj na siebie, prawda, zgarniać. Wielokrotnie pytaliśmy się ludzi o pomoc, może ktoś zna jakieś miejsce nawiedzone nieopodal. Niestety nikt nie, nie jest w stanie nam niczego doradzić już w tej chwili. No i sprawa ma się tak, że będziemy na chwilę obecną szukali miejsc oddalonych nieco bardziej od Płocka. Mamy kilka ciekawych punktów w Warszawie, za Warszawą, w miejscowości tak zwany Tłuszcz, Tłuszczu. Również jest tam nawiedzony dom, który prawdopodobnie w przeciwieństwie do tego domu tutaj w Osmolinie można do niego wejść, nie jest on zamieszkały. Również mamy na celu szpital psychiatryczny opuszczony, niemniej jednak nie oszukujmy się, prawdopodobnie nie uda nam się tam nic ciekawego sfotografować i nagrać, jednakże sama, sam fakt, sama przygoda, myślę, spędzenia tam nocy będzie, będzie naprawdę czymś dla nas yy, ciekawym. Myślę, że to tak naprawdę tyle z mojej strony. Mówił dla Was Łukasz Bartkowski, Paranormal Phenomena Scouts. Trzymajcie się.
Podchodzimy.
Jeden gej, drugi gej, trzeci gej i czwarty gej.
Chodź, podejdziemy. Chodź, podejdziemy.
Włosów nie musisz myć. No bo po co?
Marsz! Naprzód marsz!